Melania Trump swoim strojem wywołała niezły skandal? Donald skomentował. Melania Trump, czterdzieści osiem lat. Chyba nie do końca przemyślała, co zakłada na spotkanie z dziećmi imigrantów przetrzymywanymi w Teksasie. Z D J C Melania Trump slash Chips Modevilla slash East News. W U S A pierwsza dama wywołała kolejny afer. Wszystko z powodu kurtki z popularnej sieciówki. Poszło jednak o napis na plecach. Reklama. Melania w miniony czwartek poleciała na spotkanie z dziećmi imigrantów, które przebywają w ośrodku odosobnienia w Teksasie. Polityka J M kreska A wobec ludzi nielegalnie przekraczających granice U S A jest bardzo surowa, a W R C Z nieludzka. Z D J C N N zszokowałaby opinię publiczną na całym świecie i wywołałaby liczne protesty. Wyszło bowiem na jaw, kreska E na granicy z Meksykiem z imigrantami S W kreska by obchodzić w sposób nieludzki. Najgorsze jest to, kreska E dzieci oddzielane S od rodziców i przewokreska one do osobnego ośrodka dla małoletnich w Teksasie. Nawet nie chcemy sobie wyobrażać kreska A, jak Trump przekreska lwaj te maluchy. Pod naciskami opinii publicznej Trump w końcu zabroni rozdzielania imigranckich rodzin. Zabagodzi sytuacji postanowi batak kreska e kreska ona prezydenta. Melania poleciała do Teksasu spotka się z rozdzielonymi od rodziców dziećmi. W podróż kreska wybrała się w kurtce z do osobliwym napisem na plecach. Twitter Zabbon B. O co chodzi?
Na plecach pani prezydentowej mogliśmy przeczyta, I really don't care, do u, co w wolnym tłumaczeniu oznacza mam to gdzie, a wy. Pewnie w K D innej sytuacji napis brzmiałby do niewinnie. W przypadku tej specyficznej i trudnej wizyty nabra jednak politycznego kontekstu. Z D J się napis wywołał Bush. Slash East News. Melania Trump w banie wygrała konkurs na najgorsze ubranie stulecia, drwiba aktorka Patricia Arquette. To prawie nie do pomylenia, kreska E pierwsza dama jedzie odwiedzi imigranckie dzieci, które zostały si podseparowane od swoich rodziców przez politykę kreska A, ubrana w uciuch z napisem nie obchodzi mnie to. Ale tak jest. Nie mo kreska na tego wyrazi ja niej, pisał komentator magazynu Elle. Głos postanowił zabra sam Donald Trump. I really don't care, do u. Written on the back of Melania's jacket, refers to the fake news media. Melania has learned how dishonest they are, and she truly no longer cares. Donald J. Trump Real Donald Trump, June dwadzieścia jeden, dwa tysiące osiemnaście. Prezydent stwierdził, kreska E napis na plecach Melanii odnosi się do tworzących fake newsy mediów, oczywiście ma na myśli media, które go krytykuj. Melania wie ju kreska, jak jest nieuczciwe i przestała się nimi przejmowa. Napisał Donald. Jak Capafer komentuje sama Melania. Jej rzeczniczka poprosi ba, by do stroju nie dorabia kreska adnej ideologii. To po prostu kurtka. Nie ma na niej kreska adnego ukrytego przekazu. Po tak wa kreska nej wizycie w Teksasie mam nadzieję, kreska M media nie będę skupia się na garderobie pierwszej damy, powiedziała Stephanie Griffith w oświadczeniu.
Melania Trump trafi ba do szpitala. Konieczna była operacja. Z D J C Melania Trump slash East News.